W południe. Zgłaszam, że osoba, która za szybko jedzie, idzie w swoją drogę. Okej, będę tam. No pięknie. Ej, kolejny wypadek. Pięknie. Czekaj, zadzwonię. Halo? Melduję was o wypadku przy stacji benzynowej. Przyjedźcie szybko. Okej, możesz zdjąć ten kask. Dzięki, o wiele lepiej już mi. Czekaj, stój, zaznaczę, żeby nikt tu nie wjechał. Okej. Hop. Okej, wyjmę go. Okej, musimy go tylko wziąć. Mam. Okej, włóż go. Okej. Chodźmy. Okej, trzyma się. Okej, chodź tu. To co? Bierzemy auto? Chyba że ty, ja mam tylko motor. Aha. Dobra. I pojechał. Kolejny dzień.